W życie publiczne wkroczyło pokolenie Polaków, które całe swoje życie przeżyło w niepodległym państwie. Ale starsze pokolenia zachowały mentalność czasów, gdy Polska była zniewolona. To przeszkadza nam w urządzaniu państwa, twierdzi Jarosław Kuisz w swojej książce Koniec pokoleń podległości. Młodzi koncentrują się na życiu prywatnym, podczas gdy starsi żyją sporami przeszłości. Kłócą się o metody walki o odzyskanie niepodległości. Ich wojowniczy język wyklucza oponentów ze wspólnoty. A tymczasem w normalnym państwie różnice interesów nie są powodem do rozpaczy, ale szansą na kompromis. Bezkompromisowość, ściganie zdrajców, podejrzliwość, stawianie dobra narodu ponad prawem i luźny stosunek do praworządności to typowe cechy walki o niepodległość. Także szkoła i media opierają się na kulturze przeszłego zniewolenia. Jarosław Kuisz żąda odrzucenia trujących oparów przeszłości. Polacy muszą uwierzyć, że Polska jest na dobre wolna, przekonuje. Jednak nasza kultura ma zakodowany strach przed upadkiem państwa. Jego symbolem może być choćby Muzeum Historii Polski, powstające w Cytadeli zbudowanej przez Rosjan na wypadek zbrojnego powstania w Warszawie. Publicysta wypowiada zatem posłuszeństwo narodowym wieszczom i wszystkim twórcom aż do schyłku PRL-u. Ale nową twórczość także przenika nihilizm. Kino Wojciecha Smarzowskiego głosi narodowy masochizm z czasów podległości. Jego film Wołyń, podobnie zresztą jak Smoleńsk Antoniego Krauzego, znajdują szczęśliwe zakończenie w zaświatach. A przecież film Krauzego sugeruje podległość Polski, jak za sowieckiej okupacji. Podobnie szkodliwy jest kult szlachetnych przegranych, twierdzi Jarosław Kuisz. Najważniejszym postaciom III Rzeczpospolitej, architektom naszego państwa, zależało na przyłączeniu Polski do Europy Zachodniej. Nie mieli jednak pomysłu na to, jak przekształcić naszą wspólnotę. Czy pragnęli ucieczki od narodu? Treści narodowe zagospodarowała prawica i buduje naszą tożsamość na doświadczeniu walki o wyzwolenie kraju. Jednak zdaniem Jarosława Kuisza często ten, kto najgłośniej krzyczy o wolności, jest największym niewolnikiem przeszłości. Publicysta twierdzi, że punktem odniesienia dla dzisiejszej Polski powinno być państwo Jagiellonów. Nie chciało wzorować się na zachodniej Europie. Było trwałe. Wspólnota polska czuła się u siebie, a szlachta żądała od króla i magnatów przestrzegania prawa. Także dzisiaj obywatele mają prawo żądać przestrzegania konstytucji. Kryzys praworządności, który trwa od 2015 roku, wywołali przedstawiciele pokolenia podległości, twierdzi Jarosław Kuisz. Chcą państwo urządzać od nowa, jak gdyby je dopiero wyzwolono, a przecież Polska jest wolna od 30 lat.
XVIII wieku w naszym kraju dojrzało pokolenie wychowane w wolnej Polsce. Zdaniem doktora Jarosława Kuisza to całkowicie odmieni naszą politykę. Centrum życia publicznego przesunie się z obszaru neurotycznego lęku o zachowanie bytu narodowego na troskę o konkretne sprawy społeczne, emeryturę, służbę zdrowia czy czyste powietrze. Dla pokolenia polskiej niepodległości, twierdzi redaktor naczelny Kultury Liberalnej, państwo i jego instytucje są czymś oczywistym, a nie jedynie chwiejnym obiektem marzeń i celem powstańczych zrywów. Dlatego właśnie walka o naród może zamienić się w pracę na rzecz poprawy państwa. Młodzi ludzie na ogół nie mają już także kompleksów wobec krajów zachodnich. Wyjazd do mitycznego raju, Ameryki, Francji czy Wielkiej Brytanii przestał być życiowym celem czy szczytem aspiracji. Według publicysty to znacznie zdrowsze i bardziej odpowiadające realiom podejście do polityki oraz życia społecznego. Trzeba zostawić za sobą stare, nierozwojowe nawyki epoki podległości. Ale czy ten pogląd nie jest aby sformułowaną na nowo koncepcją ciepłej wody w kranie i nowym wyobrażeniem o liberalnym końcu historii? Czy obowiązek obrony ojczyzny należy traktować jako przeciwieństwo troski o codzienne sprawy obywateli? Nie zmienia się przecież geopolityka. Polska nadal leży między Rosją a Niemcami, w strefie zgniotu. Jak pokazują badania, młodzi Polacy w dużej mierze przejawiają postawy patriotyczne i konserwatywne. Wielu z nich uczestniczy w Marszu Niepodległości i angażuje się w inicjatywy związane z upamiętnieniem żołnierzy wyklętych. Czy nie obala to twierdzenia autora o pokoleniu niepodległości? A może podział na pokolenie podległości i niepodległości jest nowym wcieleniem podziału na człowieka sukcesu i homo sovieticusa, który w liberalnej publicystyce lat 90. był krytykowany za to, że nie potrafi się odnaleźć w nowej, kapitalistycznej i demokratycznej rzeczywistości? Czy miejsce pokolenia podległości nie jest, jak twierdzono w przypadku homo sovieticusa, na śmietniku historii? Czy rzeczywiście podział na mentalność podległą i niepodległą przebiega po linii pokoleniowej? A może zależy od przywiązania do własnego państwa i szacunku dla prawa Polaków do decydowania o swoim zbiorowym losie?